Czy dzisiaj jest taki czas, że potrzebujemy ponownej koronacji, ale nie człowieka, myśli
Tutaj ludzi, którzy, którzy przewodzą grupie narodowej, czy, czy, czy krajowi, czy ludzi, ludzie, którzy mają ogromną rolę do spełnienia, przywdziali taką koronę w postaci szczerości, prawdomówności, odwagi w głoszeniu i odpowiedzialności przede wszystkim.
i odpowiedzialności?
Mnie się to kojarzy z, właśnie z autorytetem, to autorytetem duchowym. Tak? Bo jeżeli na przykład mówimy o wolności słowa, tak? Jan Paweł drugi mówił, nie wystarczy wolność słowa, trzeba, żeby słowo było wolne. Tak? Od grzechu, od zawiści. Tak? I, no i on był w stanie to powiedzieć, a my byliśmy w stanie od niego to przyjąć.
Panie profesorze.
Ja z kolei uważam, że elity mają ten obowiązek stawania w prawdzie i dbania o to, żeby ten potencjał narodowy się powiększał, ale nie można tego robić, żyjąc w pewnej kulturze przesady, czy żyjąc w kulturze takiej, w której marginalizuje się te narodowe ambicje. Więc uważam, że stanięcie w prawdzie, a jednocześnie dbanie o ambicje narodowe to jest klucz do sukcesu.